Witam Was serdecznie. Kolejny odcinek o łóżku. Tak jest, prace już oczywiście się mocno posunęły do przodu, ale tyle tych ostatnio filmów wypuszczamy, że sam normalnie nie wiem, skąd one się biorą. Frezarka w ręce. No to jest bestia, słuchajcie, jak ktoś nie wie, to ta mała frezarka, bo ona gabarytowo nie jest duża, ma 2,6 kW, więc jest naprawdę potwór, jeśli chodzi o pracę. O, widzieliście taki ruch dziwny. No, trzeba to bardzo ostrożnie, delikatnie prowadzić, nie za szybko. No, gdzieś tutaj noga się mi zahaczyła, powiedzmy. A jednak tutaj widzicie, też frezuję na dwie głębokości. Frez jest bodajże 12 mm średnicy. A głębokość frezowania bodajże na... Oj, nie pamiętam. Z 30? 50? Coś koło tego. Więc wolałem to podzielić na dwa razy i wtedy to samo frezowanie jest czyste. Na wyjściu frez aż zahacza o czop. Tak wymyśliłem, żeby właśnie część tego również władować w sam czop. Tutaj drugi element i teraz, a właśnie, bo to jest tak. Ten głęboki wręg i szeroki, który teraz widzicie, to jest na płycinę. A to, co teraz frezuję, to jest przesunięte trochę i tam będzie włożony no, obicie, nie? Czyli to takie oparcie. Tradycyjnie malutka krawędziówka i frezuję wszystkie krawędzie. Oczywiście, żeby to było raz estetyczne, a dwa też dla ręki ma być, nie może być takich, wiecie, ostrych krawędzi. Do niczego to tak naprawdę nie służy. Łatwiej oczywiście to również uszkodzić, te takie ostre, powiedzmy, krawędzie, a jeśli jest to załamanie, tutaj jest frez 45 stopni. Zawsze też jest fajnie światło się załamuje na takich krawędziach. A no właśnie, ale nie wszystkie krawędzie mogę zrobić frezarką, ponieważ tutaj łożysko już by haczyło o ten czop, który wystaje. No ale tutaj ratuje nas oczywiście strug ręczny, tutaj gładzik w ruch, czyli bardzo niski kąt też tutaj natarcia jest. I to idzie wzdłuż, w poprzek włókien idzie jak w maśle, nie? Kolejne gniazda robię.
Kolejne gniazda i tutaj również frez. Wiertło. Wiertło kwadratowe 16 na 16 mm. Widzicie, na jaką głębokość tutaj ja wchodzę? No, gdzieś na 50 mm. Więc maszyna miała co robić. Wiertło robi się, słuchajcie, naprawdę bardzo gorące, bardzo gorące w tych twardych gatunkach. Zobaczcie, że ja to cisnę dwoma rękami. Jest naprawdę potęga przy takiej pracy. No i teraz te gniazda, które tutaj widzicie, one były zrobione dosyć szerokie, czyli robicie powiedzmy nieparzyste te dłutowanie, później poprawiacie pomiędzy, ale tutaj chciałem jeszcze to wyczyścić, bo nie jest to idealnie tak trafione, słuchajcie, to nie jest tak jak frezarką, nie? To co robiłem na początku. Tutaj minimalnie te ząbki powstają. Inaczej dłuto wchodzi, kiedy nie ma materiału obok, a inaczej wchodzi, kiedy jakby wchodzi pierwszy raz, nie? Więc później warto właśnie też dłutem sobie to wyczyścić i macie idealnie spasowane na włożenie czopa. To jest element najdłuższy, czyli ten taki prawie dwumetrowy. Docinam to już na wymiar docelowo i ten właśnie element długi również będzie włożony na czopy, czyli muszę w nim zrobić czop, który będzie włożony w gniazda, które będą w nogach. No tutaj już, aha, właśnie, odpad na wyjściu, tak jest, docisk mimośrodowy, bo tutaj nie ma żartów. I zrobimy sobie czop 16 mm. To już znacie, nie? Jeden przejazd jest ustawiony na środku, ciach i gotowe. Jestem ciekaw, czy będziecie słyszeć ptaki. Mam okno otwarte i normalnie tak tutaj dają czadu popis. Dobrze, tutaj te czopy, ponieważ gniazda będą zrobione, czy są już zrobione praktycznie na wymiar czopa, więc tutaj ten czop sobie troszeczkę poerkujemy, czyli dodam te fazy na krawędziach. Tutaj jeszcze widzicie, dłutem tylko wybieram końcówkę tego czopa. No i później właśnie sfazowanie z każdej strony, po to, żeby on ładnie wszedł bardziej luźno, nie? W samo gniazdo.
I też kiedy ten początek się trochę pofazuje, to będzie łatwiej wchodzić, również klej będzie się inaczej rozprowadzał. No i teraz coś, z czego śmialiśmy się, słuchajcie, wtedy jak żeśmy to robili niesamowicie, bo powiem tak, za tapicerkę się nie bierzemy. To jest ostatni projekt. Kolejne łóżko również będzie z obszyciem, ale damy już to do tapicera. Znaleźliśmy w miejscowości tutaj obok nas, ale podjęliśmy wyzwanie i gąbka była również taka dokupiona, specjalna, bodajże 40 mm grubości. I tak to sobie to wszystko wymyśliłem, że gąbka jest przesunięta do środka o bodajże chyba 20 mm od zewnątrz do środka. Czyli kiedy naciągnięty jest ten materiał, jest przystrzelony również takerem. Kiedy włożymy to później w gniazda, przygotowane również właśnie do tego materiału, to wszystko się to ładnie naciągnie i zobaczycie, jak to będzie. To jest element frontowy. To jest, nie, inaczej. To jest bok łóżka, ten najniższy. I tutaj widzicie, płycina włożona i 4 gniazda. Wszystko zapinamy, czyli płycina będzie chodzić, jest zupełnie luźna. Jej oczywiście nie kleimy. Ma zostawione chyba coś koło centymetra nawet, słuchajcie, luzu w pionie, więc na tyle, żeby pracować sobie. A jest to tak zrobione, że od strony wyjściowej do pokoju, nawet jeśli ta płycina będzie się zsychać czy rozsychać, nie będzie to w ogóle widoczne. Natomiast od strony środkowej łóżka jest ściana jak gdyby zupełnie zlicowana na zero. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że tam będą przyczepione prowadnice i musiałbym inaczej stosować jakieś dystanse, a tak prowadnice będą przyczepione i do nóg, czy i do ramiaka, który również jest nogami, i do płociny. No i tutaj element długi, również to oparcie, to jest wykonane ze sklejki, 20 chyba milimetrów, jak pamiętam, czy 18. Również ta pianka, czy ta gąbka, no i obszywamy to wszystko. No i tutaj znowu kolejna wtopa, ponieważ nie mieliśmy, słuchajcie, tyle materiału. Ale Spokojnie, spokojnie. Po pierwsze, tego nie będzie widać, ponieważ to są plecy, które będą od strony ściany. To będzie to całe łóżko będzie przyciśnięte do ściany. A po drugie, jak Lidka jeszcze dokupi to, taki kawałek to dostrzelimy, tylko takie miejsce, które będzie, no, żeby zamaskować, powiedzmy, nie, tą dziurę, która teraz była. No i teraz widzicie to, co wymyśliłem wcześniej, czyli wkładamy to wszystko w te głębokie wręgi, te długie. Materiał nam się również dociąga w tym momencie samoczynnie. I teraz boczki, które również są nogami. Smarujemy tylko oczywiście czopy i zabijamy to wszystko, ściskamy. Nie było to takie proste. Dobrze, że tutaj Lidka była również pomagała, ponieważ ja zrobiłem 2 mm luzu na gnieździe, w który wchodził czop wraz z materiałem. Wydawało mi się, że to będzie ok i faktycznie dało się to wcisnąć. Chociaż wiadomo, że ten materiał był składany od tyłu na kilka razy i było to dosyć takie, no trochę ciężkie, ale dało się to zrobić. No i to jest bok łóżka prawy. Tutaj również jest to właśnie wciśnięte, czyli patrząc od mojej strony teraz, mamy ramiak, później płycina, ramiak i oparcie. Czyli najpierw to ściskam wszystko w pionie razem, a teraz zaraz się pojawią <clears throat> nogi, które również są pionowymi częściami ramiaka. I znowu czopy, gniazda, wszystko składamy jak klocki Lego, czyli tutaj z prawej strony i z lewej docisnę ściskami i gotowe. Czyli tutaj widać też, że płycina jest zlicowana z ramiakiem, no bo to będzie wewnętrzna część łóżka, tam będą właśnie te prowadnice. No i teraz kwestia połączenia tego wszystkiego razem. Zastanawiałem się, jak to zrobić, <clears throat> ponieważ po pierwsze muszę to przenieść, musi to być w elementach, żeby to wnieść do domu, więc tutaj zdecydowałem, że część będzie połączona właśnie przy pomocy ZP2 i łączników Clamex. Te łączniki dadzą mi otworek montażowy 6 mm. I to będzie wszystko. Czyli tutaj na tej najdłuższej nodze będą zastosowane 3 łączniki.
Te otworki będą od tyłu łóżka, czyli właśnie od tam, gdzie będzie ściana, więc po pierwsze nie będzie ich widać, po drugie muszę jeszcze zobaczyć, jakie są kolory tych zatyczek, bo są takie mikroskopijne zatyczki, więc będzie można to też sobie zatkać, czyli estetyka jakaś tam będzie zachowana, mimo tego, że nie będzie tego w ogóle widać. A teraz wiertarka w ręce, właśnie robiłem te otworki, no i włożenie łączników. Te otworki widzicie. To jest naprawdę klasa światowa. Druga część tego łącznika, czyli kolejne gniazda. Teraz już robię w pionie to. I tutaj tych otworków już nie będzie, ponieważ tam będą tylko druga część łącznika, nie? Tego Klameksa. Słuchajcie, bez tutaj jakiegoś słodzenia, według mnie to jest łącznik numer 1 dla mnie do dzisiejszego dnia. O, może powiem tak, że nigdy nie mówię, że tak zawsze będzie, ale do dzisiejszego dnia według mnie to jest naprawdę łącznik numer 1. Zobaczcie, drewno, płyta, no i ilość kątów, które tam można to robić, to jest naprawdę szacun. Tutaj połączenie przodu łóżka. Również się zastanawiałem, jak to zrobić. No i to jest tylko taka ta wielka decha. Tutaj znowu FAT po prostu idealnie się dopasował. No i wymyśliłem, że skorzystam z takich oto okuć typowo do właśnie łóżek. Tutaj jeszcze mam kółka, to będą kółka, rolki takie wykorzystane do dolnych szuflad, czyli wielkie koła, one będą akurat u nas jeździć po dywanie, więc fajnie się to nada do tego. I tutaj mamy oczywiście łącznik prawy i lewy. Da się to również rozebrać. Taki typowy łącznik łóżkowy, nie? No i teraz tak, musiałem sobie to wszystko spiąć razem i rzadko, bo rzadko, ale widzicie, w moich rękach pojawia się jeden z najdłuższych zacisków i jeszcze musiałem, słuchajcie, skorzystać z łącznika na środku, ponieważ nawet te dwumetrowe zaciski, które mam, nie starczyły, nie? Na długość. Więc łączymy sobie szyny i mamy praktycznie dowolną długość, nie? Dobra, i tak. Montaż tych okuć, tych blach. Całość mam ściśnięte na maksa, więc nic mi się nie przesunie. No i wystarczy dobić je. Teraz troszeczkę odsunąłem i wkrętami już konkretnymi. Tutaj wkręty chyba nawet 6 mm chyba używałem, więc... No ale słuchajcie, tu jest buk 43 mm gruby, więc właśnie to jest piękne w tym materiale, że można tutaj szaleć z łącznikami, nic się z tym nie stanie. Druga część tej blachy znowu przykręcam i gotowa. No i to jest element, który będzie zdejmowalny, a kiedy go założymy, to naprawdę nic się tutaj z nim nie stanie. Kolejny element to jest element taki już montażowy, na którym będą listwy pod materacem montowane. Ta deseczka, która spadła, zaraz sobie ją przyczepię. Docięte mam dwie takie same deseczki. To jest tylko wymiar, w którym miejscu ta listwa pozioma, którą przykręcam, ona ma być umiejscowiona.